Klaudiusz, król duński. Hamlet, syn poprzedniego, a synowiec teraźniejszego króla. Poloniusz, szambelan. Horacy, przyjaciel Hamleta. Laertes, syn Poloniusza. Dworzanie. Woltymant. Korneliusz. Rosencrantz. Guildenstern. Ozryk. Ksiądz. Oficerowie. Marcellus. Bernardo. Francisco, żołnierz. Reinhold, sługa Poloniusza. Rotmistrz. Poseł. Duch ojca Hamleta. Fortynbras, książę norweski. Gertruda, królowa duńska, matka Hamleta. Ofelia, córka Poloniusza. Panowie, damy, oficerowie, żołnierze, aktorowie, grabarze, majtkowie, posłowie i inne osoby. Rzecz odbywa się Elzynorze. Scena pierwsza. Taras przed zamkiem. Francisco na warcie. Bernardo zbliża się ku niemu. Bernardo. Kto tu? Francisco. Nie pierwej, ty sam mi odpowiedz. Stój, wymień hasło. Bernardo. Niech Bóg chroni króla. Francisco. Bernardo. Bernardo. Ten sam. Francisco. Bardzo akuratnie. Stawiacie się na czas, panie Bernardo. Bernardo. Tylko C O biła dwunasta. Idź, spocznij. Francisco. Francisco. Wdzięcznym wam za złużowanie. Bom zziąbł i głupio mi na sercu. Bernardo. Miałżeś spokojną wartę? Francisco. Ani mysz nie przeszła. Bernardo. Dobranoc. Jeśli napotkasz Marcelę i Horacego, z którymi tej nocy straż mam odbywać, powiedz, niech się śpiesza. Horacy i Marceles wchodzą. Francisco. Zda mi się, że ich słyszę. Stój. Kto idzie? Marcellus. Lennicy króla. Horacy. Przyjaciele kraju. Francisco. A zatem dobrej nocy. Marcellus. Bądź zdrów, stary. Kto cię zluzował? Francisco. Bernardo. Dobranoc. Odchodzi. Marcellus. Hola. Bernardo. Bernardo. Ho. Czy to Horacy? Z tobą, Marcellu. Horacy. Niby on. Bernardo. Witajcie. Horacy. I cóż? Czy owa postać i tej nocy dała się widzieć? Bernardo. Ja nic nie widziałem. Marcellus. Horacy mówi, że to przywidzenie. I nie chce wierzyć wieści o tym strasznym, dwa razy przez nas widzianym zjawisku. Uprosiłem go przeto, aby z nami przepędził część tej nocy dla sprawdzenia świadectwa naszych oczu i zbadania tego widziadła, jeżeli znów przyjdzie. Horacy. Nic z tego, ręczę, że nie przyjdzie. Bernardo. Usiądź. I ścierp, że jeszcze raz zaszturmujemy Do twego ucha, które tak jest mocno obdarowane przeciw opisowi tego, czegośmy przez dwie noce byli świadkami. Horacy. Dobrze, usiądźmy, Bernardo. Opowiedz, jak to było. Bernardo. Przeszłej nocy, gdy owa jasna gwiazda na zachodzie tę samą stronę nieba oświecała, gdzie teraz błyszczy i zamkowy zegar bił pierwszą, Marcel i ja ujrzeliśmy. Marcellus. Przestań, spojrzyjcie tam, nadchodzi znowu. Duch się ukazuje. Bernardo. Zupełnie postać nieboszczyka króla. Marcellus. Horacy, przemów doń, uczony jesteś. Bernardo. Możesz być większe podobieństwo. Powiedz. Horacy. Prawda, słupie jest trwogi i zdumienia. Bernardo. Zdawałoby się, że chce, aby który z nas doń przemówił. Marcellus. Przemów doń, Horacy. Horacy. Ktoś ty, co nocnej pory nadużywasz. I śmiesz przywłaszczać sobie tę wspaniałą wojenną postać, którą pogrzebiony duński monarcha za życia przybierał? Zaklinam cię na Boga, odpowiadaj. Marcellus. To mu się nie podoba. Bernardo. Patrz, odchodzi. Horacy. Stój. Mów, zaklinam cię, mów. Duch znika. Marcellus. Już go nie ma. Bernardo. I cóż, Horacy? Pobladłeś, drżysz cały. Powiesz, że jeszcze, że to urojenie. Co myślisz o tym? Horacy. Bóg świadkiem, że nigdy nie byłbym temu wierzył, gdyby nie to tak jawne, dotykalne przeświadczenie własnych mych oczu. Marcellus. Nie jestże to widmo podobne, powiedz, do zmarłego króla. Horacy. Jak ty do siebie. Taką właśnie zbroję miał wtedy, kiedy Norweżczyka pobił. Tak samo, pomnę, marszczył czoło wtedy, kiedy po bitwie zaciętej na lodach rozbił Tejberi Polaków. Rzecz dziwna. Marcellus. Tak to dwa razy punkt o tejże samej godzinie przeszło marsowymi kroki. To widmo mimo naszych posterunków. Horacy. Co by to w gruncie mogło znaczyć, nie wiem. Atoli wedle kalibru i skali mojego sądu jest to prognostykiem jakichś szczególnych wstrząśnień w naszym kraju. Marcellus. Siądźcie i niech mi powie kto świadomy. Na co te ciągłe i tak ścisłe warty poddanych w kraju noc w noc niepokoją? Na co te lanie dział i skupywanie po obcych targach narzędzi wojennych? Ten ruch w warsztatach okrętowych, kędy. Trud robotnika nie zna odróżnienia między niedzielą a resztą tygodnia. Co powoduje ten gwałtowny pośpiech, dający dniowi noc za towarzyszkę? Objaśnisz mi to kto? Horacy. Ja ci objaśnię. Przynajmniej wieści chodzą w taki sposób. Ostatni duński monarcha, którego obraz dopiero co nam się ukazał, był, jak wiadomo, zmuszony do boju przez norweskiego króla Fortinbrasa, zazdroszczącego mu jego potęgi. Mężny nasz Hamlet, jako taki bowiem, słynie w tej stronie znajomego świata.
Położył trupem tego Fortynbrasa, który na mocy aktu pieczęciami zatwierdzonego i uświęconego wojennym prawem był obowiązany części swych krajów ustąpić zwycięzcy. Tak jak nawzajem nasz król, na zasadzie klauzuli tegoż samego układu, byłby był musiał odpowiednią porcję swych dzierżaw oddać na wieczne dziedzictwo Fortynbrasowi, gdyby ten był przemógł. Owóż syn tego, panie Fortynbrasa, awanturniczym pobudzony szałem, zgromadził teraz zebraną po różnych kątach Norwegii za strawę i jurgielt tłuszcze bezdomnych wagabundów w celu, który bynajmniej nie trąci tchórzostwem, a który, jak to nasz rząd odgaduje, nie na czym innym się zasadza, jeno na odebraniu nam siłą oręża w drodze przemocy wyrzeczonych krain, które utracił był jego poprzednik. I to, jak mi się zdaje, jest przyczyną owych uzbrojeń, powodem czad naszych i źródłem tego wrzenia w całym kraju. Bernardo. I ja tak samo sądzę, tym ci bardziej, że to zjawisko w wojennym przyborze odwiedza nasze czaty i przybiera na siebie postać nieboszczyka króla, który tych wojen był i jest sprężyną. Horacy. Znak to dla oczu ducha płodny w groźbę. Gdy Rzym na szczycie stał swojej potęgi, krótko przed śmiercią wielkiego Juliusza, otworzyły się groby i umarli. Błądzili jęcząc po ulicach Rzymu. Widziane były różne dziwowiska, jako to gwiazdy z ogonem, deszcz krwawy, plamy na słońcu i owa wilgotna gwiazda rządząca państwami Neptuna zmierzchła jak gdyby na sąd ostateczny. I otóż takie same poprzedniki smutnych wypadków, które jako gońce biegną przed losem albo są prologiem wróżb przyjść mających nieba i podziemia, zsyłają teraz i naszemu państwu. Duch powraca. Patrzcie. Znów idzie. Zastąpię mu drogę. Choćbym miał zdrowiem przypłacić. Stój, Maro. Możesz li wydać głos albo przynajmniej dźwięk jakikolwiek przystępny dla ucha. To mów. Jest li czyn jaki do spełnienia, zdolny dopomóc tobie, a mnie przynieść zaszczyt. To mów. Masz li świadomość losów tego kraju, które wprzód znając można by odwrócić. To mów. Alboli może za życia pogrzebałeś w nieprawy sposób zgromadzone skarby, za co wy, duchy, bywacie, jak mówią, skazane nieraz tułać się po śmierci. Kurpieje. Mów. Stój. Mów. Zabierz mu drogę, Marcellu. Marcellus. Mamże nań natrzeć halabardą. Horacy. Natrzyj. Jeśli nie stanie. Bernardo. Tu jest. Horacy. Tu jest. Duch znika. Marcellus. Zniknął. Krzywdzim tę postać tak majestatyczną. Chcąc ją przemocą zatrzymać, powietrze tylko chwytamy i czczą nasza groźba.
Złośliwym tylko jest urągowiskiem. Bernardo. Chciał coś podobno mówić, gdy kur zapiał. Horacy. Wtem nagle wzdrygnął się jak winowajcą. Na głos strasznego apelu. Słyszałem, że kur ten trębacz zwiastujący ranek. Swoim donośnym, przeraźliwym głosem przebudza bóstwo dnia i na to hasło. Wszelki duch, czy to błądzący na ziemi, czy w wodzie, w ogniu, czy w powietrzu, spiesznie wraca, skąd wyszedł, a że to jest prawdą. Dowodem właśnie to, cośmy widzieli. Marcellus zadrżał i rozwiał się, skoro kur zapiał. Mówią, że ranny ten ptak w owej porze, kiedy święcimy narodzenie Pana, po całych nocach zwykł śpiewać i wtedy żaden duch nie śmie wyjść z swego siedliska. Noce są zdrowe, gwiazdy nieszkodliwe. Złe śpi, ustają czarodziejskie wpływy. Tak święty jest ten czas i dobroczynny. Horacy. Słyszałem i ja o tym i po części. Sam daję temu wiarę. Ale patrzcie. Już dzień w różanym płaszczu strząsa rosę. Na owym wzgórku wschodnim. Zejdźmy z warty. Moja zaś rada, abyśmy niezwłocznie o tym, czegośmy tu świadkami byli, uwiadomili młodego Hamleta. Bo prawie pewien jestem, że to widmo, milczące dla nas, przemówi do niego. Czy się zgadzacie na to, co nam zrobić? Zarówno serce, jak powinność każe. Marcellus. Jak najzupełniej i wiem nawet, gdzie go. Na osobności zdybiemy dziś z rana. Wychodzą.